Clean is good, sanitized is better.
Trenerze, cały sezon był na pewno kosmicznie dobry, natomiast no, ten mecz był chyba piekielnie trudny.
Bardzo, bardzo trudny, tym bardziej, że ten mecz jest takim zwieńczeniem całego sezonu, w którym również mieliśmy wzloty i upadki, ale ten zespół pokazywał nawet po kilku porażkach z rzędu, że potrafi się podnieść. Nawet po bardzo słabym zakończeniu sezonu zasadniczego, po dwóch porażkach. Świetnie się podnieśliśmy na play-off i to, jak ta drużyna się zbudowała na najważniejszą część sezonu, to naprawdę czapki z głów dla tych chłopaków i dla całego sztabu. Myślę, że to jest wynik na pewno ciężkiej pracy, dobrej atmosfery wokół tego, co codziennie robiliśmy na treningach i ogromna radość dzisiaj.
Zawsze w trakcie konferencji mówiliśmy o charakterze, o waleczności. Dziś kluczowa była chyba także wiara, bo kiedy ta różnica wynosiła 18 punktów, no to zespół gdzieś się nie podłamał. Bardzo trudny teren, bardzo gorący, a gdzieś zawodnicy tą presję wytrzymali do samego końca.
Trafiliśmy bardzo trudne rzuty, zwłaszcza Paweł Zmarlak, Szymon Schmidt, ale ta wiara była budowana od pierwszego treningu, bo jak spotkaliśmy się w sierpniu, to oczywiście wszyscy skazywali nas gdzieś poza play-off i ja naprawdę długo pracuję w tej lidze i głęboko wierzyłem w pracę, głęboko cały czas wierzyłem w ten zespół, bo pokazaliśmy w wielu meczach sezonu regularnego, że potrafimy grać z dobrymi drużynami, a to, co zbudowaliśmy na play-off, to jest naprawdę taki fundament do wykorzystania na przyszłość, że świetna robota.
Trenerze, od wielu lat, co zawsze podkreślałem, trener no, buduje ten zespół przed startem każdego sezonu, ten fundament trzeba tworzyć. Co dla trenera znaczy ten brązowy medal, bo zawodnicy oczywiście są zadowoleni, są szczęśliwi, natomiast dla trenera ten medal chyba ma podwójne znaczenie.
Ja myślę, że tak jak powiedziałem chłopakom, że na pewno tego sukcesu nie zapomnę do końca życia, bo to jest medal, na który bardzo ciężko pracowaliśmy, nie tylko przez ostatnie mecze, nie tylko w tym sezonie, ale myślę, że przez kilka ostatnich sezonów, gdzie budowaliśmy sobie tą swoją tożsamość, tą etykę pracy i dzisiaj to jest świetne, świetne zwieńczenie tej naszej wieloletniej pracy, z czego bardzo się cieszę. Naprawdę miałem okazję pracować ze świetnymi fachowcami, jak Kuba, jak Wojtek przede wszystkim, któremu serdecznie dziękuję za wsparcie w każdej trudnej chwili, Michałowi, Arturowi, no a przede wszystkim zawodnikom, którzy uwierzyli w to, że możemy zrobić duże rzeczy, bo to jest naprawdę ogromna rzecz dla nas. Cieszymy się dzisiaj, jakbyśmy awansowali do Ekstraklasy, ale ten medal jest dla nas ogromnym sukcesem, historycznym sukcesem I mam nadzieję, że pociągnie nas już tylko w górę.
Trenerze, przed startem playoffów przygotowaliśmy taki spot, który okraszyliśmy hasłem, że w Tychach liczy się nie tylko piłka nożna i hokej, i te playoffy pokazały, że nie był to chyba pusty slogan, no bo kibicowsko wyglądało to chyba naprawdę imponująco.
No tak, ja jestem rodowitym tyszaninem i od zawsze, od najmniejszego, od najmłodszych lat kibicowałem GKS-owi, jeszcze z dziadkiem chodziłem na mecze hokeja i w moim sercu zawsze będą trójkolorowe barwy. Zawsze będę wspierał wszystkie sekcje, natomiast cieszę się, że ściągnęliśmy też ludzi na halę, że pokazaliśmy ludziom, że możemy też być alternatywą dla hokeja i piłki nożnej i mam nadzieję, że to był taki pierwszy krok do tego, żeby zbudować coś wielkiego i wykorzystamy swoje 5 minut.